Dzień dobry, moim gościem jest dzisiaj profesor Wojciech Sadurski, prawnik, który w tej chwili jest z Sydney. Pani profesor, dzisiaj dla, panie profesorze, dzisiaj dla odmiany chciałem zacząć od ornitologii. Największy ptak australijski to, to jest emu, a przechodząc na, do, do, do ptaków europejskich, czy pan jest gołębiem czy jastrzębiem w, w, w kontekście zmian w, niezbędnych w wymiarze sprawiedliwości?
Przede wszystkim dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Ja e, chciałbym nie traktować się ani jako gołębia, ani jako jastrzębia. E, gołąbek pokoju to nie jest dokładnie misja, jaką bym sobie przyporządkował, ale również nie uważam się za jastrzębia. Jeżeli już koniecznie muszę znaleźć jakieś, jakąś ornitologiczną analogię, to bym powiedział, że wolałbym być gęsią, a mianowicie gęsią kapitolińską.
Ale kapitolińską?
Dokładnie. Gęsią kapitolińską, która ostrzega miasto, wtedy Rzym, dzisiaj Polskę, przed tragedią, a w każdym razie nieszczęściem wynikającym z tego, że moglibyśmy zaprzepaścić to zwycięstwo, ten cud piętnastego października.
Panie profesorze, to ja muszę od razu wejść panu w słowo, bo podniósł pan kwestię fundamentalną. Zgadzamy się, że to był cud, był to triumf, a jak możemy to zaprzepaścić, pana zdaniem?
No możemy to zaprzepaścić przez takie y, iluzoryczne pojednanie, to znaczy przez realizację narracji, że w tej chwili najważniejszą rzeczą jest zakończenie wojny polsko-polskiej i zakończenie polaryzacji w Polsce. Jeżeli sobie to przyjmiemy jako główne zadanie, to oczywiście instrumentem do tej depolaryzacji jest y, zaprzepaszczenie y, odtworzenia instytucji demokratycznych. Bo możemy sobie mówić, no dobrze, prawie połowa Polaków i Polek była za tym, żeby było jak było między rokiem dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dwudziestym trzecim. Więcej niż połowa była przeciwko, no więc znajdźmy jakiś kompromis. Ja jestem zdecydowanie przeciwny takiej filozofii, takiemu podejściu. Uważam, że w tej chwili głównym problemem nie jest polaryzacja i wojna, wojna, pol, wojna polsko-polska, ale problemem jest to, że nie potrafimy nazywać rzeczy po imieniu. A rzeczy polegają na tym, że mieliśmy do czynienia z kompletnym i totalnym podważeniem zasad demokracji. I my musimy w tej chwili tę demokrację i instytucje demokratyczne odbudować, nawet jeżeli części ludzi to się nie będzie podobało.
Od czego by pan zaczął?
Zacząłbym zdecydowanie od prokuratury, bo bez e, niezależnej i odważnej prokuratury, niezależnej od władzy politycznej, nie ma mowy o rozliczeniach. A te rozliczenia są niezbędne. Nie dlatego, żeby zaspokoić czy, czyjeś, czyjąś potrzebę zemsty, ale po to, żeby stała się sprawiedliwość, żeby odebrać nienależne zyski za przestępstw. Przestępstw zarówno konstytucyjnych, jak i przestępstw karnych. A zatem, zatem musimy odbudować prokuraturę. To będzie moim zdaniem stosunkowo łatwe, dlatego że nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, że w Polsce prokuratura w ogóle nie jest konstytucyjnie ustanowiona. To wszystko są kwestie ustaw i prawa niższego rzędu. I w tej chwili mamy główny problem polegający na tym, że Zbigniew Ziobro na pięć minut przed odejściem ze stanowiska postanowił zabetonować ziobrową prokuraturę, ustanawiając prokuratora krajowego, który ma niesamowicie duże kompetencje i te kompetencje i, i to stanowisko może być, kadencja tego prokuratora krajowego może być zakończona tylko za zgodą prezydenta. Czyli to jest taka sztuczka, żeby prokuraturę trzymać po stronie ludzi Ziobry, nawet jeżeli demokraci uzyskają władzę. Moim zdaniem
Ale panie profesorze, jak, jak patrzymy na to, co robi teraz pan Duda, to nie jest to sobie taki, to nie są małe wyboje, tylko to jest potencjalnie gigantyczna y, y, przeszkoda. Jeśli tylko pan Andrzej Duda chce, będzie chciał kontynuować swoją linię destruk- destrukcji wymiaru sprawiedliwości.
tak, ale my pana Andrzeja Dudę możemy całkowicie marginalizować. Jeżeli chodzi o prokuraturę, to prokurator, to tak się akurat wygodnie składa, że prokurator generalny jest ministrem sprawiedliwości jednocześnie. To nie jest optymalne z punktu widzenia demokracji wyjście, ale to dla nas, demokratów, może być przydatne, dlatego że nowy minister sprawiedliwości, kimkolwiek on będzie, będzie miał e, instrumenty, by tego prokuratora krajowego unieszkodliwić, by go zmarginalizować, by go wyizolować od konkretnych decyzji, dlatego że formalnie rzecz biorąc jest on pierwszym zastępcą prokuratora generalnego, a zatem pierwszy zastępca.
Panie profesorze, to ja rozumiem, że ja rozumiem, że da się zmarginalizować prokuratora krajowego. A jak chce pan zmarginalizować prezydenta R P?
Po prostu w ten sposób, by większość pierwszych reform, podstawowych reform, a zatem pomijając prokuraturę, którą da się zrobić bez e, współdziałania, e, którą da się zreformować bez współdziałania prezydenta, mamy do czynienia z dwiema innymi podstawowymi instytucjami, które mogą być przeszkodami w reformie, to znaczy z neo-K R S-em i z Trybunałem Konstytucyjnym. W obu tych przypadkach uważam, że można wprowadzić reformy drogą uchwał sejmowych, na które prezydent Andrzej Duda nie ma absolutnie żadnego wpływu i których nie może wetować.
Panie profesorze, czy, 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 czy pan się zgadza z formułą, z formułą y, byłego wiceszefa Trybunału Konstytucyjnego profesora Biernata, którą ja bym opisał formułą, że właściwie Trybunał Konstytucyjny w Polsce est no non est, że właściwie nie istnieje. To prawda?
Tak, w pełni się zgadzam z panem profesorem Biernatem. Przeczytałem z wielkim zainteresowaniem wywiad jego w OKO Press i bardzo się cieszę, że właściwie we wszystkim się zgadzamy. Jedyny punkt, w którym się nie...
I co, przepraszam panie profesorze, ktoś wchodzi do Trybunału i mówi Przyłębskiej, Piotrowiczowi i Pawłowicz, paszli wąs i w plecy, jakby to miało wyglądać w praktyce?
No ja bym grzeczniej to robił, nie używałbym takich słów. Natomiast jeżeli zostanie przyjęta uchwała stwierdzająca wyzerowanie obecnego składu Trybunału Konstytucyjnego, to y, forma opuszczenia budynku Trybunału przez e, te konkretne osoby jest rzeczą nie o charakterze prawnym, ale porządkowym. No jeżeli ja na przykład jutro zostanę zwolniony przez mojego dziekana z wydziału, po czym powiem mu, że się zabarykaduję i nie opuszczę mojego, mojego gabinetu, no to są metody na to, by przy pomocy na przykład służb porządkowych wyegzekwować decyzję mojego szefa. A zatem to akurat nie jest wielki problem. Jak wyprowadzić konkretne osoby z konkretnego budynku, gdy okaże się, że y, przybywają tam w sposób bezprawny, naprawdę nie jest kwestią poważną. Jest to kwestia porządkowa, od tego są służby.
A co pan zrobi, zrobi, co pan zrobi K R S z K R S-em? My, my w zasadzie wczoraj wieczorem o północy o świcie dowiedzieliśmy się, że prezydencka pompka cały czas działa, K R S produkuje kolejnych neosędziów. Co, co, co tu, jak tutaj? Bo to już uchwałą się chyba nie da.
Da się, da się, już, już odpowiadam. Ale ma pan absolutnie rację, panie redaktorze, że zwraca pan uwagę na ten absolutnie skandaliczny proceder, w którym prezydent Andrzej Duda współdziała w tym zamkniętym układzie o charakterze przestępczym. To znaczy, że z jednej strony jeszcze minister Ziobro ogłasza wakaty, z drugiej strony neo-K R S przyjmuje rekomendacje i z trzeciej strony Andrzej Duda powołuje neosędziów w związku z tymi rekomendacjami. Jest to kontynuacja owego modus operandi zorganizowanej grupy przestępczej, w której Andrzej Duda odgrywa jedną z kluczowych ról. A zatem, wracając do...
Czy pana zdaniem, gdyby, czy, czy pana zdaniem, gdyby demokraci mieli dość głosów w Sejmie, to to, co robił i to, co robi Duda, podpada pod Trybunał Stanu?
No absolutnie tak, ale nie tylko to. Pod Trybunał Stanu odpowiada też to, co zrobił z nieprzyjmowaniem, jako przestępstwo ciągłe, nieprzyjmowaniem od końca dwa tysiące piętnastego roku ślubowania od trzech właściwie zaprzysiężonych sędziów. Pod Trybunał Stanu podpada absolutnie bezprawne, w cudzysłowie, uniewinnienie domniemanych przestępców, czyli panów Wójcika i Kamińskiego, w związku z ich skazaniem nieprawomocnym i tak dalej. Tam on, Andrzej Duda ma bardzo, bardzo wiele za uszami, jeśli chodzi o polskie prawo. Ale pozwoli pan, panie redaktorze, że wrócę do, do neo-K R S-u.
Proszę bardzo.
Otóż tam można obecną sytuację, w której ten bezprawny, podkreślam bezprawny, niekonstytucyjny organ neo-K R S rekomenduje niesędziów, tak zwanych neosędziów, ponieważ oni są powoływani w drodze uchwał, to również w drodze uchwał powinni być odwołani. To znaczy uważam, i tutaj jestem w zgodzie ze stanowiskiem większości prawników, a w szczególności z, ze Stowarzyszeniem Sędziów Iustitia, że ponieważ neo-K R S jest ciałem niekonstytucyjnym, to jego wszelkie rekomendacje są również niekonstytucyjne. Czyli wystarczy tutaj uchwała, która, e, przyjmie, uchwała Sejmu, która przyjmie, bo tu nie potrzeba ustawy, tu wystarczy uchwała, że wszelkie tak zwane rekomendacje tak zwanej K R S, czyli neo-K R S, wydane w trybie niekonstytucyjnej ustawy przyjętej w końcu dwa tysiące siedemnastego roku, nie mają mocy prawnej. Innymi słowy, wszyscy niesędziowie powołani w wyniku tej procedury wracali tam, skąd przyszli. Jeżeli to są sędziowie awansowani, wracają na stanowiska, z których przyszli. Jeżeli to są ludzie spoza stanu sędziowskiego, typu prokuratorzy czy pracownicy naukowi wydziałów prawa, wracają skąd przyszli. Jedynym słusznym wyjątkiem jest mianowanie na stanowiska sędziowskie w sądach rejonowych byłych asesorów, dlatego że tutaj nie było konkursów i w tym przypadku K R S odgrywał rolę listonosza. Natomiast wszystkie inne rekomendacje...
A co, panie profesorze, a co, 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 co z wyrokami?
Tak.
Czy, czy każemy, każemy zawierać związek małżeński ponowny ludziom, którzy dostali legalny rozwód?
A, już odpowiadam. Otóż tutaj bardzo mi odpowiada y, takie pragmatyczne rozwiązanie, znów zaproponowane przez Justycję, które rozdziela kwestię statusu neosędziów od kwestii statusu czy wagi prawnej, czy ważności wyroków. Dlatego, że tutaj musimy dokonać pewnego wyważania racji konstytucyjnych. Z jednej strony kwestia nieprawidłowych powołań sędziowskich i to jest kwestia bardzo ważna, ale z drugiej strony kwestia pewnej stabilności orzeczeń sędziowskich. Ludzie mają prawo wierzyć, że wszelkie wyroki wydane przez ludzi podających się za sędziów są stabilne i że one mogą być tylko podważone w drodze specjalnej procedury. A zatem kwestie niezwiązane, że tak powiem, politycznie nie będące kwestiami wrażliwymi, których jest prawdopodobnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, typu rozwody, typu spadki, typu umowy i tak dalej, one powinny pozostać ważne, ale można je podważyć na wniosek stron. Z punktu widzenia takiej absolutnie, że tak powiem, czystej, kartezjańskiej logiki prawniczej, to się może wydawać dziwne, ale w prawie mamy do czynienia z pewnymi kompromisami między zasadami i pragmatyzmem. I tutaj w tej sprawie, ponieważ chodzi o los obywateli, o ich godność i o ich poczucie pewności w życiu, powinniśmy wziąć pod uwagę również los ludzi. A zatem
Panie profesorze, a jeśli, jeśli mówimy o tym, o tej ścieżce między zasadami a pragmatyzmem, skoro nie ma w, w Sejmie większości, żeby postawić przy, przed Trybunałem, przed Trybunałem Stanu prezydenta, czy w ramach pragmatyzmu pomysł, żeby usunąć prezydenta na drodze referendum jest, że tak powiem, przepraszam, koszerny, czy, czy jak mówi młodzież w Polsce, od czapy?
nie, <laughs> Powiedziałbym od czapy, chociaż ja nie używam tego słownictwa. Nie ma takiej procedury, która pozwala na odwołanie prezydenta w drodze referendalnej. Ja rozumiem, że to może być albo rodzaj żartu, albo rodzaj takiej intelektualnej prowokacji ze strony pana profesora Chmaja, którego bardzo cenię i szanuję, albo rodzaj desperacji. Co mamy z tym zrobić? Ja zresztą chciałbym się pochwalić, że napisałem i niedługo się ukaże.
A ma pan lepszy pomysł niż to, panie profesorze?
Tak.
Jeśli tak, to proszę.
No, że napisałem właśnie artykuł dla Gazety Wyborczej o tym, jak ma wyglądać ta koabitacja z prezydentem Dudą. Uważam, że należy go absolutnie marginalizować, obchodzić z daleka i roztoczyć wokół niego rodzaj kordonu sanitarnego, dlatego że wszystko, co zrobił i przed wyborami, i po wyborach, świadczy o tym, że nie jest gotów lojalnie współpracować w ramach konstytucyjnych, ale nie. Pomysł referendum nad odwołaniem jest, używając słownictwa, które pan zaproponował, od czapy. Ja się pod tym nie podpisuję.
Panie profesorze, ale jeśli pan, jeśli, jeśli pan mówi, używa mocnego dość określenia pod tytułem kordon sanitarny, to rzeczywiście jest to, samo to sformułowanie może być wykrzyknikiem nad zdaniem wypowiedzianym przez pa-, pana wcześniej, że pojednanie nie może być priorytetem, bo ja rozumiem, że dla elektoratu PiSu forma kordonu sanitarnego w-, w-, wokół pana Dudy byłaby być może nawet odebrana jako akt wojny. Cudzysłów oczywiście.
Ale to nie, ale to nie jest akt wojny. To jest właśnie, ja tu się zgadzam z tymi wszystkimi i sam zresztą to mówiłem wielokrotnie na wiele miesięcy przed e, obecnymi wyborami z piętnastego października, że nasz sprzeciw, nasz demokratów przeciwko liderom PiSu nie jest walką z ich wyborcami. E, że możemy uważać Jarosława Kaczyńskiego czy pana Morawieckiego za szkodników, ale szkodnikami nie jest pan Waldemar z Mławy czy pani Renata z Lublina, którzy głosowali na, na PiS. Także ja nie widzę, dlaczego kordon sanitarny wokół instytucji takiej jak prezydencja, która obecnie jest sprawowana przez człowieka, który absolutnie nie jest godny sprawować tego urzędu i który pokazał, że na każdym kroku łamie konstytucję, by, te, by idea kordonu sanitarnego była obrazą wobec jego wyborców. No trudno, no muszą przyjąć.
Panie profesorze, czy, czy ja dobrze pan rozumiem pana generalną intencję, intencję, że gdybyśmy dziś mieli reaktywować czy reanimować tak zwaną grubą kreskę, to, że tak powiem, rozumiem, że akceptujemy ją w wersji Mazowieckiego, czyli wszyscy, którzy chcą budować nowy porządek, zapraszamy, natomiast nie akceptujemy w tej wersji doprowadzonej do absurdu przez Kaczyńskiego, czyli, czyli nie rozgrzeszamy, nie, nie, nie uniewinniamy zbrodni, przestępstw, nadużyć, tak?
Absolutnie, absolutnie niczego nie rozgrzeszamy i nie uniewinniamy. Mamy w Polsce w tej chwili do czynienia z setkami, jeśli nie tysiącami, winowajców i beneficjentów przestępstw, korupcji systematycznej, oszustw, kradzieży, rozmaitych pseudofundacji, rozmaitych sztucznych ścieżek pompowania pieniędzy z funduszu, z funduszy publicznych do prywatnych kieszeni. Tu nie może być mowy o absolutnie żadnym wybaczaniu. Natomiast my tu nie mówimy o milionach, o milionach e, głosujących. Głosujący wyborcy PiSu nie muszą być jego beneficjentami, mogą być niewinnymi ofiarami owej łajdackiej propagandy prowadzonej przez T V P i inne media państwowe, a także media prywatne korzystające z wielkich finansowych korzyści publicznych.
Panie profesorze, ale, bo, bo my jesteśmy trochę na poziomie teorii i psychologii. A co by pan powiedział Donaldowi Tuskowi, który o pojednaniu mówił pierwszego października, mówił też po wyborach i rozumiem, że, że prawdopodobnie będzie to jeden z motywów jego expose za, za jakiś tydzień, że tak powiem, ile można, jak jest rozsądna formuła, ile można zrobić w, w kierunku pojednania, a czego nie powinno się robić?
Pojednanie z wyborcami, pojednanie z ludźmi, z prostymi ludźmi, obywatelami Polski, którzy nie byli winni ani nie byli bezpośrednimi beneficjentami oszustw i korupcji. Natomiast nie ma mowy o pojednaniu z dziesiątkami, setkami i tysiącami ludzi, którzy kradli mienie publiczne. Nie ma mowy o pojednaniu z tymi, którzy na przykład wykorzystywali Fundusz Sprawiedliwości w Ministerstwie Sprawiedliwości, który miał służyć ofiarom przestępstw, a który był po prostu metodą pompowania publicznych pieniędzy dla rozmaitych przyjaciół politycznych ministra Ziobro czy wiceministra Romanowskiego. Tu nie może być mowy o pojednaniu. No nie może być pojednania między przestępcą a państwem, których, które chce być praworządne.
Panie profesorze, powiedział pan, że najważniejsza jest prokuratura. Czy jaki powinien być, nie pytam naz-, nazwi-, za, o nazwisko, chyba że i nazwisko byłby pan gotów, y, że tak powiem, podrzucić. Jaka byłaby to właściwa, że tak, właściwy profil y, tej osoby, y, prokuratora generalnego? Czy to powinien być prokurator, czy ktoś, kto miał problem z y, byłą już prawie władzą, nadaje się, czy przez ewentualnie konflikt interesów nie bardzo?
No więc tak się akurat składa, że po dojściu nowego rządu do władzy nadal będziemy mieli do czynienia z fuzją prokuratora generalnego z ministrem sprawiedliwości. A zatem, gdy pan zadaje pytanie o prokuratora, prokuratora generalnego, to nieuchronnie jest to pytanie o ministra sprawiedliwości. I nie jest to rzecz optymalna i w perspektywie kilku miesięcy powinno dojść do rozdzielenia tych dwóch funkcji, ale jednocześnie możemy, my demokraci, wykorzystać tę okazję, by nowy minister sprawiedliwości jako prokurator generalny przeprowadził porządki w prokuraturze, bo będzie miał takie narzędzia, bo on będzie zwierzchnikiem prokuratora krajowego. I ten pan Barski, który został tam ulokowany i zabetonowany przez sprytnego ministra Ziobro, będzie mógł być całkowicie odsunięty od jakichkolwiek decyzji przez swojego zwierzchnika, prokuratora generalnego, którym będzie minister sprawiedliwości. Natomiast w perspektywie kilku miesięcy, najwyżej roku, musimy mieć ustawę nową o, prokurator, o prokuraturze, w której nastąpi rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości, którym jest z definicji polityk, od funkcji prokuratora generalnego. I tutaj na czołowych funkcjach w prokuraturze widziałbym kogoś, kto wywodzi się z prokuratury, kto jest zawodowym, profesjonalnym prokuratorem. Na przykład niektórzy działacze i działaczki organizacji Lex Super Omnia, która była zapewne najbardziej odważną grupą polskich prawników, bo akurat w prokuraturze ze wszystkich zawodów prawniczych, sędziów, adwokatów, notariuszy i tak dalej, prokuratorzy i prokuratorki byli poddani największej presji, bo tam jest dyscyplina quasi-wojskowa, także oni musieli wykazać największą odwagę. A zatem mamy te zasoby ludzkie w prokuraturze, ludzi odważnych i profesjonalnych, spośród których można nominować prokuratora generalnego. Kim?
Panie profesorze, ostat-, ostatnio pewną karierę robi w publicystyce i nie tylko hasło nie możemy być y, tak, tacy jak oni. Jak pan to, pan to czyta i co zrobić, żebyśmy cudzysłów my nie byli tacy jak oni?
No ale oczywiście, że nie będziemy tacy jak oni. Na czym polega bycie tacy jak oni? Bycie tacy jak oni oznaczałoby łamanie konstytucji dla swoich prywatnych celów. Jeżeli my będziemy musieli podjąć radykalne kroki polegające na przykład na wyzerowaniu Trybunału Konstytucyjnego albo wyzerowaniu neo-K R S-u, to nie jest bycie tacy jak oni. To jest jakby, yy, jakby kierunek polityczny, ideowy tych zmian jest dokładnie odwrotny. Ja w ogóle nie widzę, wie pan, ja z pewnym żalem i niepokojem obserwuję taką oto narrację, nie róbmy pewnych rzeczy radykalnych i gwałtownych, bo gdy oni wrócą do władzy, to oni zrobią to przeciwko nam. Ja się z tym fundamentalnie nie zgadzam, dlatego że w tej chwili głównym naszym zadaniem jest takie działanie, takie odbudowanie demokracji, by oni nie wrócili do władzy, a nie takie mm, ostrożne, lękliwe działanie, by nie dać im później yy, pretekstu do działania przeciwko nam.
Tym bardziej, że jak, tym bardziej, że doskonale wiemy, że oni politycy pretekstu i tak nigdy nie potrzebują.
Ale oczywiście, ale oczywiście, jeżeli odpukać po czterech latach coś na kształt PiSu, bo to nie będzie oczywiście PiS, bo PiS się skończy. PiS się za kilka miesięcy skończy, gdy Jarosław Kaczyński przejdzie na zasłużoną emeryturę, a na pewno przejdzie. Otóż jeżeli coś na kształt PiSu wróci do władzy po czterech latach, to oczywiście to będzie jakaś tragedia nas wszystkich. To pokaże, że nie jesteśmy w stanie odtworzyć demokracji, ale ja jestem optymistą. Jeżeli mogliśmy dokonać tego cudu piętnastego października, by w naprawdę szalenie niesprzyjających warunkach odsunąć od władzy tę straszną formację autorytarno-populistyczną, to przecież po czterech latach, kiedy demokraci pod kierunkiem Tuska czy jego następców będą rządzić, dlaczego ktoś na kształt nowego Kaczyńskiego, nie wiem kto to mógłby być, Morawiecki, Brudziński, Sasin, no przepraszam bardzo, <laughs> mieliby dojść do władzy, to mi się wydaje kompletnie, kompletnie, kompletnie nie, nieprawdopodobne.
Panie profesorze, serdecznie za rozmowę dziękuję. Musimy kończyć, bo słyszę za drzwiami chyba, chyba jest nowy minister sprawiedliwości.
Proszę mu przekazać serdeczne pozdrowienia mojemu drogiemu koledze.
Za chwilę to zrobię. Dziękuję bardzo, panie profesorze, kłaniam się. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.